Witam wszystkich. Jak pewnie widzicie po tytule, chciałem dzisiaj poruszyć temat zalet Wielkiej Brytanii. Pierwszą, którą bym zaliczył do zalet, to jest pogoda. Natomiast klimat jest umiarkowany morski, a więc zimy są łagodne, nie dokucza nam jakiś mróz, minus 15 czy minus 20 stopni, czy też zaśnieżone ulice. Wiadomo, jeżeli chodzi o ten zawód, który ja wykonuję, to jednak wolę jeździć po drogach, gdzie jest mało śniegu albo gdzie nie ma śniegu, jest po prostu bezpieczniej. Lata bywają nawet ciepłe. Te ostatnie, które było, po 24, po 25 stopni, czyli powiedzmy ciepło, a niezbyt gorąco. Można powiedzieć, czujesz się komfortowo. No i bardzo mało deszczu było tego lata. Kolejna rzecz, którą bym zaliczył do zalet, to zachowanie policji. Nie wiem, być może w Polsce jest tak, że oni mają jakieś targety do wyrobienia i trzeba wlepić określoną ilość mandatów. Co więcej, policja nawet jest skora ci pomóc. Miałem kiedyś taką sytuację, gdzie problemy z akumulatorem, nie kupiłem nowego, bo samochód po prostu czasem nie odpalał i trzeba było go pchnąć. Ustawiałem sobie na górce. Któregoś razu próbuję właśnie go ze spychu odpalić. Przejeżdża policja i się pyta, czy ci nie pomóc. Akurat porównując to w Polsce być może się zmieniło, ale no nie wiem. Prawdopodobnie byłby mi zatrzymany dowód rejestracyjny, a tutaj chcieli po prostu pomóc. Ja odpowiedziałem, że pomocy nie potrzebuję, poradzę sobie. Miałem też taką sytuację, gdzie jechałem i z podporządkowanej wyjeżdżałem. Wymusiłem policji pierwszeństwo, nie zatrzymali mnie. Reakcja to była tylko taka, że tam popukali się w głowę i to wszystko, nie? Więc to akurat takie moje spostrzeżenia. A, kiedyś widziałem sytuację na drodze, facetowi przebiło się koło i nie wiem, nie miał czy kluczy, czy lewarka, no mniejsza z tym. W każdym razie przejeżdżała policja, zatrzymała się, stanęli w poprzek za nim, wyszedł policjant i mu koło zmieniał. Dla mnie szok, nie wiem, może tamten nie umiał, no nie mam pojęcia. Wiecie, policja tutaj nie jest taka gorliwa, że nie ma zgłoszenia, nie ma problemu, to jest na tej zasadzie. A nie, że jedzie i no pewnie jakby tam zauważyła, że ktoś się komuś włamuje do samochodu, to pewnie by zareagowali. Ale nie ma czegoś takiego, że szukają dziury w całym. Nie, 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 nie. Przynajmniej tu, gdzie ja mieszkam, Pewnie mają ważniejsze sprawy na głowie, nie? A jak już jesteśmy przy policji, to kolejnym plusem to to, że w Northampton przynajmniej, tam gdzie mieszkam, nie ma ani jednego działającego fotoradaru. Trzeba jedynie uważać, że kiedy policja vanem, busem tam się ustawi przy drodze i sprawdza prędkość, no to na to trzeba uważać. No ale kierowcy mrygają, czyli podobnie jak w Polsce. Nie wiem, czy w Polsce jeszcze mrygają. To duży plus. Oczywiście fotoradary stoją, ale nie działają. Sprawdziłem kilkukrotnie. No i płynnie przejdziemy z fotoradarów do motoryzacji, a bardziej chodzi mi o przerejestrowywanie nowego samochodu. To jest duży plus moim zdaniem. Jeżeli kupujesz samochód, jest tylko jeden druczek, który wypełnia sprzedający, podaje dane nowego właściciela samochodu. Robisz to online albo wysyłasz tradycyjnie pocztą. Po kilku dniach masz V5C, czyli taki, można powiedzieć, no jak dowód rejestracyjny, ale tego się nie wozi ze sobą, to po prostu jest w domu. I tablice rejestracyjne od momentu zakupu auta, czyli jak zszedł tam z linii produkcyjnej, ktoś wyjechał nim z salonu, są do końca te same tablice rejestracyjne samochód posiada do końca, do kiedy jest użytkowany. Z wyjątkiem tam powiedzmy sytuacji, kiedy ktoś sobie spersonalizuje, prawda, tablice rejestracyjne i weźmie, nie wiem, na przykład sobie napisze Jola 20 albo coś w tym stylu, nie? Kolejnym plusem życia, pracy tutaj to jest to, że jeżeli szukasz pracy, a jesteś powiedzmy no imigrantem, przyjechał do Anglii, szuka pracy, nie zna języka, nie mówi po angielsku, więc zawsze zdarzy się, zawsze pojawi się czy w agencji pracy taki pośrednik, czy powiedzmy w miejscu, gdzie już pracujesz, osoba, która pomoże ci po prostu coś przetłumaczy. I nie chodzi mi tutaj o życzliwość naszych rodaków, tylko bardziej o to, że wymagania są dużo niższe. Kierowca ciężarówki, podstawowy angielski, nikt go nie zapyta, jakie ma wykształcenie, nie jest mu doktorat potrzebny, jest mu potrzebne prawo jazdy na ciężarówkę, żeby tą ciężarówką jeździł. To taki po prostu luźny przykład podaję. W Polsce, z tego pamiętam, to było minimum takie wykształcenie, minimum takie wykształcenie do prac, gdzie Nie wiem, pani ekspedientka w sklepie, szukają ekspedientki i ona ma znać dwa języki i, prawda, i mieć chociaż licencjata, nie? Tak śmieję się. Darmowa opieka zdrowotna. Nie we wszystkich krajach to występuje. W Ameryce też płacimy podatki. Ludzie w Ameryce na przykład też płacą podatki, a jednak musisz to ubezpieczenie sobie samemu wykupić. Tutaj czekasz nieraz długo, nieraz krótko, zależy co ci dolega, no ale cię przyjmą, prawda? Nie, nikt ci nie powie ubezpiecz się. To jest zaleta. W Polsce zresztą też. Taka duża zaleta, że dzieci w szkołach chodzą ubrane jednakowo, czyli mundurki. Nie ma rewii mody. Wiecie, dzieci różnie odbierają to, jak są ubrani rówieśnicy. Chodzi o modę, o konkurowanie ze sobą. Tu jest tak, że wszyscy chodzą jednakowo. Wszyscy są w mundurkach. Zaliczam to do plusów. Kolejną taką rzeczą, którą bym zaliczył do zalet, to jest to, że tutaj nie ma dyskryminacji wiekowej, czyli jeżeli masz, nie wiem, 40, 50, 60 lat i idziesz do jakiejś pracy, nie ma dyskryminacji wiekowej, nie ma dyskryminacji jak wyglądasz, to jest nieistotne. Chcesz pracować, to pracujesz, prawda? To jest bardzo ważne, dlatego że ludzie w starszym wieku po prostu czują się bezpieczniej, stabilniej, można powiedzieć. Skoro przy pracy, to wypłaty. 90 ponad procent na mnie? Nie. Ponad 90% wypłat jest co tydzień, czyli czwartek, piątek powiedzmy. Czy to jest dobre? Moim zdaniem tak, na plus. No, cały czas masz pieniądze. Jeżeli ktoś chce odłożyć, to też odłoży. To jest kwestia dyscypliny finansowej, a nie tego, że rzadziej będą wpływały środki na konto. Uprzejmość to kolejna zaleta. Ja bym to nawet nazwał naduprzejmością, jak sobie wymyśliłem, prawda, od nadgorliwości. Czasem po zakończeniu kursu, jeżeli wysadzam pasażera, wysiadam pasażer i słyszę 2 lub 3 razy dziękuję. Jeżeli wysiada ich 3, no to wielokrotność tego. Każdemu odpowiadam, nie ma sprawy i tak dalej, prawda? Miłego dnia. Tolerancja w tym społeczeństwie to jest kolejny taki aspekt na plus. Nie mam na myśli tutaj koloru skóry, czy jak to tam wygląda, tylko bardziej chodzi mi o to, że nikt cię nie będzie wytykał palcami, czy nie zobaczysz, nie poczujesz za sobą jakiegoś wzroku takiego pogardliwego. Najlepszym przykładem jest na przykład Ktoś, kto idzie w szlafroku na zakupy i nikt się temu nie dziwi. No, może to jest aż zbyt tolerancyjne, no ale tak tutaj jest. Siła nabywcza funta, siła nabywcza pieniądza, czyli co sobie mogę kupić za godzinę, dwie, czy dzień pracy, czy tydzień pracy, jest wciąż wysoka w porównaniu do innych krajów. Można powiedzieć, że pomimo jakichś tam wahań, że on tam spada, prawda, że inflacja, że podwyżki, to wciąż jest w miarę stabilną walutą. W tych czasach nic nie jest stabilne, ale siła nabywcza pieniądza jest na plus moim zdaniem. Stosunkowo tanie są też samochody, tańsze tej samej marki, ten sam rocznik, ten sam przebieg, porównując inne kraje, powiedzmy Europy, skupiłbym się na Europie, to jednak tutaj jest najtaniej. Być może dlatego, że jest bardzo dużo ludzi i bardzo duży przemiał, łatwość w zdobyciu samochodu, czyli jakiś tam finance, jakieś tam raty, coś w tym stylu. Tak czy inaczej samochody są tańsze. Jeżeli ktoś choruje, no to jakimś tam wydatkiem jest na pewno kupienie sobie lekarstw w aptece. W Anglii w większości przypadków są one darmowe dla ludzi powyżej 60 roku życia i osób uczących się do 18 roku życia. To jeżeli chodzi o Anglię, prawda? Jeżeli chodzi o reszta UK ma darmowe lekarstwa dla wszystkich. A jeszcze kobiety w ciąży i po porodzie chyba do 12 miesięcy też otrzymują darmowe lekarstwa. Wszystkie lekarstwa, mówię o lekarstwach na receptę. Biurokracja w Anglii. Na plus czy na minus? Raczej na plus. Jest bardzo łatwo załatwić jakąś sprawę online. Większość rzeczy załatwiamy przez internet, czy sprawy urzędowe, czy sprawy związane na przykład z bankowością. Dla osób, które lubią starą architekturę, zamki, zabytkowe budynki, kościoły, to jest kraj, w którym się odnajdą, będą szczęśliwi. I dla takich osób to na pewno na plus. Czasem się śmieję, gdybyśmy usunęli wszystkie samochody z dróg i zamiast tego postawili zaprzęgi konne, bryczki, to śmiało się przenosimy 200 lat wstecz, nie? Kolejna ważna sprawa to jeżeli ktoś ma problemy finansowe i chce się ich pozbyć, myśli na przykład o ogłoszeniu bankructwa, to jest bardzo liberalny kraj, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. 600 parę funtów i problem z głowy. Były problemy finansowe, długi? Nie ma problemów finansowych, długów. Zaczynasz życie od początku.
Nikt ci nie zabierze telefonu, nikt ci nie zabierze laptopa, są to rzeczy potrzebne do pracy. Nikt ci nie wejdzie do domu, żaden komornik nie zabierze ci telewizora, samochodu. Samochód chyba do 1500 funtów można posiadać. Są to rzeczy, które są potrzebne do życia. Więc to duży plus. Szybko, bezboleśnie i za stosunkowo małe pieniądze. Następna taka rzecz na plus to umycie samochodu pod domem. Nic ci za to nie grozi, żadnego mandatu nie dostaniesz, tyle razy myłem, nic się nie dzieje. Czy pod blokiem, czy pod domem, gdziekolwiek masz ochotę, myjesz samochód i po sprawie. Wiaderko, szmatka, gąbeczka i sprawa załatwiona. Parkowanie samochodów przy ruchliwej ulicy. Mamy ulicę, w tą i w tą stronę jadą auta i samochody zaparkowane pod prąd. Zaraz Wam to pokażę. Jak najbardziej zaliczamy to do plusów, dlatego że... Przechodź. Zaliczyłbym to do plusów, dlatego że nie ma miejsca po prostu. Co mam z tym samochodem zrobić? W kieszeń go nie wsadzę, a gdzieś zaparkować trzeba, jeżeli masz coś do załatwienia, prawda? Tutaj, po lewej stronie. Jeden, drugi, prawidłowo, ten, można by powiedzieć, nieprawidłowo. Tutaj do tego nikt nie przywiązuje uwagi, policja to ignoruje. Dla przykładu w Australii dostaniesz za takie coś mandat. Tutaj kolega sobie wyjeżdża, jeden drugiemu ustępuje miejsca. Jakoś to funkcjonuje, powiedzmy chaos, ale wszyscy się w tym odnajdują. Na plus. Być może coś pominąłem z tymi zaletami, może ktoś z Was mieszka w UK, w którejś części Anglii. Może Wy macie jakieś inne spostrzeżenia. W ogóle może w innym kraju, z którego to oglądacie, gdzie Wy widzicie jakieś takie pozytywne aspekty, czego na przykład nie ma tutaj. Możecie dać znać w komentarzach. Żeby nie było tak słodko i kolorowo, że tu plusy, tam plusy, tu zalety, to wkrótce pojawi się tak samo na tym kanale odcinek odnośnie wad, tych rzeczy, które wkurzają. Jest ich tutaj troszeczkę i to zostawię na następny odcinek. Tymczasem z tego miejsca bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.